W minioną niedzielę w Rostarzewie zorganizowano gminne dożynki. Organizatorzy zadbali o bogaty program artystyczny. Powód otwierał pan Kazimierz Banach, który jechał na wspaniałym koniu. Przez kilka lat pan Kazimierz prowadził w Rostarzewie szkółkę jeździecką. Dożynki rozpoczął barwny korowód maszerujący ulicami miasta. Na czele maszerowały dzieci ze szkoły podstawowej w Rostarzewie przebrane za przedziwne postacie. Przyznać trzeba, że wykazały się one niezwykłą pomysłowością w wyborze strojów. Barwny przemarsz wkroczył w takt muzyki granej przez miejscową orkiestrę dętą prowadzoną przez pana Henryka Basińskiego. Tuż za nimi pojawiły się udekorowane snopami zboża bryczki. Każdą z nich ciągnęła para koni przystrojonych kolorowymi wstęgami. W pierwszym powozie siedział starosta ze starościną dożynek. Można też było zobaczyć zmechanizowany sprzęt rolniczy. Przed oczami widzów przetoczyły się lśniące czystością kombajny, traktory i snopowiązałki. Główna część uroczystości, którą prowadziła pani sołtys Aleksandra Tomaszewska, odbyła się na boisku szkolnym.
Składanie wieńca dożynkowego to najważniejszy moment uroczystości. Towarzyszy mu zwykle pieśń dożynkowa, której treść jest różna, zależnie od okolicy, lecz sens jest ten sam. Wyraża ona radość z ukończenia pracy w polu. Teraz piosenkę zaśpiewa chór.
Byliśmy świadkami wręczenia burmistrzowi Rakoniewic, panu Janowi Sieradzanowi, symbolicznego bochenka chleba, czego dokonali pani Urszula Drygas i pan Tadeusz Furmanowicz, jedni z przodujących rolników. Wieniec żniwny z rąk pani Anny Wojtkowiak z Głodna i pana Henryka Krajewskiego ze Stodolska przyjął przewodniczący Rady Miejsko-Gminnej pan Marcin Matysiak. W
Dajemy gospodarzu ten bochen chleba drogi, razem z życzeniami szczęścia i pogody, zdrowia i radości. Niechaj w życiu szczęście zawsze gości. Oto bochen chleba, dajcie go nie dużo, nie mało, aby dla wszystkich stało.
Dziękuję. Obiecuję, że będziemy starać się tak dzielić, żeby starczyło dla wszystkich i żeby przede wszystkim uwzględnić wysiłek i pracę, jaki się tutaj został włożony i także chcieliśmy złożyć. Dziękuję bardzo.
W tym dniu miały okazję zaprezentować się dzieci zespołu tanecznego prowadzonego przez panią Ninę Lenart. Zatańczyły one skocznego krakowiaka. O oprawę muzyczną zadbał chór żeński Cecylia pod kierunkiem pana Henryka Basińskiego. W ich wykonaniu usłyszeliśmy m.in. pieśń dożynkową Plon niesiemy plon. Miłym akcentem było wręczenie drużynie piłkarskiej przechodniego pucharu sołtysa za zdobycie pierwszego miejsca w gminnym turnieju piłki nożnej. To nie lada wyróżnienie dla drużyny i ich trenera. Turniej ten jest organizowany od 5 lat, ale dopiero w tym roku puchar zostanie w Rostarzewie. Na dożynkach w Rostarzewie koncert dała kapela Zawinkla z Nowego Tomyśla. Jak widać, ich muzyka podobała się zebranym.
Państwo, chciałbym przede wszystkim podziękować Rostarzewu, organizatorom za to, że jak zwykle, myślę, że tu się będę powtarzał, powiem, że można na Rostarzewo liczyć.
Dużym powodzeniem cieszyła się loteria fantowa. Rozprowadzono 800 losów, za które zebrano 16 milionów złotych. Pieniądze zostały przekazane na rozbudowę miejscowej sali gimnastycznej.
Zrobiliście wspaniałe dożynki. Chciałbym pogratulować rolnikom. Myślę, że w tym roku wspaniałych plonów. Wiadomo, że z okopowymi będzie trochę gorzej, ale wszystkie zboża chyba No, plonowały jak nigdy dotąd. Myślę, że dożynki są również okazją, no bym kilka zdań w skrócie powiedział, co będzie w najbliższej przyszłości. No mogę zapewnić, że rok ten, który niedługo będzie się kończył, będzie początkiem telefonizacji gminy. Myślę, że za rok większość tych ludzi, którzy mają w tej chwili telefony, będą już mogli automatycznie dzwonić.
Piąty. Po raz pierwszy ten puchar zdobywa Kopanica, po raz drugi Tłoki, dwa razy Głodno, a w tym roku po raz pierwszy udało się zdobyć to zawodnikom z Rostarzewa. Z tym większą przyjemnością chciałam skorzystać z okazji i ten puchar przechodni wręczyć naszym zawodnikom z Rostarzewa. Bardzo proszę.
Szpycni, szpycni no hej.
Widzę.
Może dodać do takiej jary.
Jak?
Garary czemu? No nie, no bo godać mówię dziś po naszemu.
Godać dzisiaj każdy umie.
Ale czy gadkę drugi zrozumie, rozumiesz? No i tu jest właśnie sedno, proszę Państwa, zgodnie z zapowiedzią przed Państwem samoistna i niezawistna, być może niezamożna, ale za to niezależna od warunku występu, kapela Zawinkla.
Co to za kapela, co was rozwesela i kawałki wam do ucha rżynie.
A co, a co?
Szymo każdo mela, duno ślipiem szczelo, a wieruchna z nami kięczy się.
Na bok trąby i fujarę, bęben upiesze.
Jak kaczy jak kaczy kufer.
Dawaj do przodu, dawaj do przodu, Zawrócamy wam gitarę, mandolinę, też akordeony grają.
Na wanżomunek szarpie struny jak samba.
A co?
A dziadzia Adzi mutarkę gładzi.
Za winklabą kapela graje rak ciach ciach.
A wiara do noc ostre.
Do noc wali, że
Czy to Klara bije z nieba, czy zacina mróz to mywą gromy, prechotne szczuny. Z kapelusza i sufitu gromy, tak jak w nucie ożgirami, wyszko.